Yo, z icyyy, witam was serdecznie w moim kolejnym filmiku z gry Team Fortress dwa. Jest to kolejny filmik z serii Moje ulubione sety, mianowicie dzisiaj prezentuję wam klasę Pyro, a moimi ulubionymi brońmi, z którymi gram, jest to Degreaser, Flara oraz The Power Jack. Grałem już tym setem na jednym z moich y, filmików, y, mianowicie był to filmik dotyczący Reserve Shootera, mm, z tego co mm, pamiętam, ale dzisiaj pokazuję wam ten set y, wraz y, podczas grania nim z Flarą. Gramy na mapie P L Upward, już tutaj mam przeciwników y, Soldiera i Pyrkę i ten Sold szybko zeskoczył ze schodów i nie, nie byłem w stanie niestety odbić jego rakiet. No niestety, ale na szczęście mamy dość szybki respawn, więc zobaczymy, jak nam teraz y, pójdzie w tym życiu. Hmm, Okej, mamy pyrkę i drugą pyrkę jeszcze na, na schod-, Boże, na schodach, na tych, na, na torach. Ale udało nam się spalić. Ten soldier mnie irytuje, o, ale udało mi się go pięknie zabić z odbicia jego własnej rakiety. A tam widzę chyba jest combo, nie, tam, tam się engineer y, następująco rozbudował. Pójdziemy sobie tym... Nie! Zobaczymy, jak nam się teraz udało. O, udało nam się teraz tu przeskoczyć, na szczęście, bo jeżeli bym tutaj nie trafił, no naprawdę byłbym zirytowany. Okej, nasz... O Jezu, ich pyrka nam tu wlazła naprawdę bardzo agresywnie. Ja im teraz też tutaj wejdę. Zobaczymy, co nam się tutaj uda ubić. Póki co widzę, ja mam trzynaście H P. Sytuację mam nie za ciekawą. Ten sniper, kurde! Drużyna Red tutaj już nam zakapowała przedostatni punkt. Heavy zmierza w moją stronę. Mam nadzieję, że uda mi się szybko dotrzeć do apteczki uleczającej mi całe życie. O, chodź tu, snajperze. Wow, ale dostajesz piękną flarę między schodami. Dobra, tam jest heavy. Ale dobra, zeskoczył. Nie będziemy go gonić, bo to zapewne skończy się dla nas śmiercią. Trzeba zniszczyć minisentry. Tutaj spaja. I zepchnąć ich z punktu. Ale chyba mi się to nie uda, nie? A, jednego nam się udało zepchnąć, więc jest dobrze, ale jednak przegraliśmy to. No cóż, ale przynajmniej jakieś kile udało. O, dwóch, nie, jednego wykończyłem, bo się bomba zniszczyła. No cóż, więc widzimy się w takim razie w kolejnej rundzie. Okej, rozpoczęła nam się runda, tym razem to my jesteśmy po stronie atakujących. Wiem, że zapewne będzie ciężko tutaj się przedostać po stronę, ale mamy medyka. Wy-, chodź, skaucie, wypchniemy cię.
Sayonara. Dobra, idziemy z Treborem jako medykiem. Więc teraz chyba raczej coś ubije więcej. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I jednak nam nie wyjdzie, bo Spy postanowił wkroczyć i, i zadźgać nam naszego kochanego medyczka. Ten set dla Pyrki przypadł mi dość szczególnie, jak pewnie du- dużej większości pyrek. Z racji, iż Degreaser właśnie, tak jak już pewnie wiecie, zwiększa wam szybkość zmienności waszych broni. Natomiast Power Jack pozwala wam podczas jego wyciągnięcia stać się lekko szybszym, co może wam pomóc podczas ucieczek, ale niestety jak macie go wyciągniętego, to jesteście wtedy bardziej podatni na obrażenia. Także należy go używać z rozsądkiem i także po zabiciu dostajecie mm, pewną część H P. Także na takie krótkie dobicia, albo jeżeli widzicie, że przeciwnik na pewno was nie zabije, bo załóżmy stoi w miejscu, to możecie wyciągnąć sobie takiego Power Jacka i dostać lekkiego overheala, co jest dość przydatne. No a Flara, no to wiadomo, musi współgrać najlepiej właśnie z Degreaserem, gdyż wtedy właśnie dzięki tej szybko zmienności broni możemy posiłkować się o takiego właśnie szybkiego killa, jak tutaj na sniperze, gdyż wystarczy tylko szybko podpalić, podbić przeciwnika, następnie wyprowadzić szybką flarę. Teraz udało mi się im zaś tutaj od tyłu. Nie wiem, gdzie ta pyrka tutaj co była, uciekła. Zgasimy naszych grubasków, ale już raczej nie, nie potrzebowali tego. Tego medyka, wow, nawet, <laughs> nawet nie miał tyle H P, żeby go podbić, więc szybko udało mi się go spalić. Dobra, coś odbiliśmy, ale nie będę ryzykował. Lepiej się cofnąć po apteczkę, prawda? Więc no. Zobaczymy teraz, jak nam to pójdzie, wyjdzie. Oni nasi już tutaj zakapowali bardzo ładnie punkt. Dwa grubasy sobie chodzą przy wózku. Trafiony heavy z tego. Jeszcze jeden pięknie i gruby został wyeliminowany z rozgrywki. Sniper jest tam w domku. A tutaj mam jakiegoś skauta. Przywitasz się z moim ogniem? Gdzieś ty jest? Gdzie on polas? Dobra, Enga nam się udało na szczęście spalić, gdyż on był jedynym takim chyba tutaj kandydatem, który mógł mnie zniszczyć. I tutaj piękny kryt dla mnie z Power Jacka, który dał mi dość konkretnego y, overheala. Tutaj Demoman dostał ładnego kryta. Także widzicie, set potrafi być naprawdę y, zabójczy. Tylko trzeba wiedzieć, y, którędy należy chodzić y, na serwerach, abyśmy nie musieli cały czas wplątywać się w grupkę przeciwników. Tak jak widzicie, ja cały czas łażę takimi właśnie podziemiami, gdzie praktycznie mało co kogo tutaj możemy znaleźć. A ten scout zabił mnie z ryby, ja pierniczę, no nie wierzę w to po prostu, jaki ludzie, jakiego ludzie mają po prostu farta.
Okej, wracamy po, po naszej śmierci. Niestety bardzo, oka-, bardzo okazała się ona być dla mnie poniżająca. Zabity I C z rybki. Okej, mamy buffa. Więc my teraz tutaj posiłkujemy się o pchanie wózeczka. A raczej oni. Też my zajmiemy się lepiej tutaj y, fragowaniem. Okej. Dobra robota tutaj. Schowamy się za tym wózkiem i to chyba będzie koniec. Tak. Nie! Ja cię! Ten, ten soldier po prostu nie wiem, co on tutaj wykonał. W ostatniej chwili udało mu się nas odepchnąć. To jest po prostu... To jest niemożliwe. Jak wielkiego miał ten soldier farta, że udało mu się aż tak po prostu nas wypchnąć. Niesamowity, po prostu niesamowity tutaj plays od tego soldiera, który naprawdę ja się po prostu tego po nim nie spodziewałem. I gdzieś tutaj jest sentry. I będzie je ciężko zabić, a szczególnie mnie zaraz będzie łatwo zabić. Bo ja tutaj mam dwadzieścia pięć H P, ale dobra, teraz możemy bardziej być agresywni. Kurczę, teraz się engineerzy zaczęli rozbudowywać, więc będzie teraz bardzo ciężko dla mnie tutaj coś zrobić. Nie interesuje to sentry. O, dobra robota tutaj ode mnie. Dobra. O, <laughs> ta pyrka miała bardzo mało H P, więc udało mi się ją na szczęście jednym płomyczkiem y, zniszczyć. O, ta pyrka tak samo. Nie wiem, co mają te pyrki. I piękna tutaj wygrana mojej drużyny. Bardzo ładnie tutaj zakapowali punkcik. Pięknie. Dobra robota, drużyno. Także myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o lajkowaniu, łapkowaniu sub i subskrybowaniu mojego y, kanału. Y, za pewien czas, y, myślę, że w przyszłym bądź na jeszcze następnym odcinku podam wyniki odnośnie mojego konkursu. Y, zostało to lekko zaktualizowane, ponieważ postanowiłem, że wygrają aż trzy osoby i każda z nich będzie mogła wygrać po dwie czapki, więc jest to naprawdę yy, dobra nagroda moim zdaniem. Mam je tutaj już przyszykowane i jakość tych czapek, czyli yy, jeżeli ktoś dostanie lepsze dwie czapki i inni gorsze, to będzie to oznaczało, że yy, będzie to oznaczało jakość ich, yy, tego, tej waszej akcji całej z tego Team Fortress dwa, tej waszej najśmieszniejszej akcji. Więc jeżeli jest jakaś, która była na pierwszym miejscu, to dostaniecie yy, według mnie te takie najfajniejsze yy, dwie czapki z tego mojego plecaka, a pozostali dwaj dostaną yy, też jakieś dwie, ale już wiadomo, nie takie, nie aż tak fajne. Mm.
Także myślę, że y, warto jest y, faktycznie napisać coś, wysilić się bardziej, napisać coś o wiele bardziej y, ciekawego, śmieszniejszego, bądź bardziej epickiego, mm, żeby móc wygrać aż dwie czarmowe, darmowe czapki. No uważam, że jest to naprawdę bardzo e, fajna nagroda za darmo. E, Postanowiłem też, że filmiki z kamerką nie będą się w zasadzie pojawiać. Jeżeli już, no to no, dość rzadko, gdyż uważam, że no, do Team Fortress dwa jednak kamerka tak za bardzo nie pasuje, a przynajmniej dla mnie, bo ja nie jestem jakiegoś rodzaju entertainmentem, czy jak to tam się wymawia, że no ja nie robię za, za dużo przed tą kamerką tak naprawdę, więc uważam, że jest ona po prostu zbędna. Więc mam nadzieję, że za dużo się tutaj nie zmieni i filmiki będą się wam, wam, wam dalej bardziej podobały, gdyż myślę, że jednak chodzi w filmikach o to, aby jednak to one przedstawiały najfajniejsze jakieś akcje, a nie to, co ja pokazuję na tej mojej kamerce. Także jeszcze raz wam dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia, na razie i cześć! Z Market Garden, może właśnie z Market Gardener nie, bo Market Gardener jest zabroniony na y, serwerach do sześć na sześć. Y, Lubię właśnie, natomiast właśnie Roamer gra jako, ojejku, to było sentry. Natomiast Roamer właśnie na szóstkach gra z gunbotsami, co pozwala mu bycie, na bycie bardziej mobilnym podczas grania, czyli